No elo, yy, podsumowanie w sumie stu czterdziestu trzech dni i w zasadzie sto jeden odcinków z Don't Starve Free Gift. Ym, włączyłem ten świat, na którym tam była jo, całe dwa odcinki yy, z serii z Don't Starve Solo w sumie. Se te pająki zabijemy, żeby nam tutaj nie przeszkadzały. Jak się kurwa noc robi jeszcze, zajebiście. Widzę, że, widzę, że wszystko kurde zgodnie z planami idzie. Ale okej. On mnie nie widzi, to beka z niego. Dobra. Co tutaj się dzieje na tym świecie w ogóle? Nie grałem tutaj no, w sumie od ostatniego odcinka. Eee, ale nieważne. Tak, to jest podsumowanie. Mm. Na sto czterdzieści trzy dni nagrałem ponad sto odcinków, yy, w sensie sto jeden odcinków z D S T Free Gift i tam było też kilka bonusów, ale tego już nie, no, nie liczyłem, bo to w sumie nie jest free gift, tylko to jest no, bonus do free gifta. Yy, ale nieważne. Mm. Co tutaj jeszcze mogę powiedzieć? Przez te ponad sto dni wleciały, wleciały mi tylko dwa, kurde, fajne skiny. Yy, pamiętam, to był do skin do Wurty, taki różowy axolotl. I teraz na koniec w setnym dniu wyleciał mi ten, yy, taki śnieżny Vortox. To mi się kurde podobało takie coś. Tam też mi wleciało kurde giga dużo, tylko to jest jakiś niefart. Same mi, same mi, mi buty leciały, to jest dziwny fest. Nie wiem, tak z połowa tego to były same, same mi buty, nie? Nie wiem czemu tak było, to mi się gi-, gi-, no, giga nie podobało. Yy, ale może nie wiem, jakiś, nie wiem, będzie sezon drugi czy coś takiego. <laughs> Jakieś, nie wiem, nowe gifciki może czy coś, albo nie wiem, jakieś tam tylko będę nagrywał eventowe. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Eee, a co, no, połowa to były same buty. Tam też było kilka fajnych skinów, na przykład yy, do Brody, do Wilsona i tam do tego Webera. Też mi się bardzo podobały te brudki. Mm. Co jeszcze? O, wiem co jeszcze. Na evencie halloweenowym poleciało giga fajnych takich tych kosmetycznych jakby do budowli skinów. Yy, były bardzo fajne. To mogę tutaj zobaczyć? Chyba nie. Ale było kilka fajnych, ale nie wiem gdzie one są, kurde. Tu coś będzie?
No chyba nie. O! Ten mi wleciał Jingly Prestidigitator. Fajny skinek, ale to chyba był na ten, na świąteczny event. Skrzyneczka też wyleciała. Co to jeszcze było takiego? No, teraz tego sobie nie zobaczę. To pod koniec zobaczymy na tym. Mm. Już w menu. Ta, menu skinów, tam, tam będą dropy. Te ciekawsze. Ale okej. Zobaczymy to potem. Co jeszcze mi fajnego wyleciało? Yy... Już tak w sumie nie pamiętam. Yy. Ale no, sto dni, bardzo mi się fajnie to nagrywało. Czasami też takie były te jakby przerwy na kilka dni spowodowane tym, że mi się w sumie i nie chciało, i nie byłem w domu. Yy, ale to zawsze tam się coś tam na, na ten nadrobiło. Było git, więc nie jest aż tak źle. Yy, no i co? Sobie zrobię tutaj notatkę, co mam powiedzieć, bo, bo zapominam cały czas. Yy, ale tak, o. Planuję zrobić serię, albo takie w sumie bardziej serię streamów, chociaż nie wiem, jak to wyjdzie. Bo chciałem robić stream, jak tam sobie jakieś tam gierki przychodzę. I tam, albo nie wiem, jakiś tam Wiedźmina chciałem tego robić serię z, w sensie no, streamy. Może tam jakiegoś, nie wiem, C S ka nagrywać, bo ostatnio też z C S a dużo gram. Ale kurde, punkt elo to mam tam około chyba pięciu koła, więc no, nie jest jakoś dobrze. Chociaż w sumie nie jest też źle, ale to i tak pięć koła, tylko w sumie jest to goldzik chyba wychodzi. Eee, to jest wór? O, Ariel View. Mogę tak sobie tego użyć? O, tam jest worek tego. Yy, Klausa. No to git. Coś tu będzie można poświrować z nim. Ale tak. No chcę robić te streamy. Yy, to nie wiem, czy w lutym, czy w marcu, bo to coś tak około, około tutaj miesięcy chcę robić. Ewentualnie trochę później, jak sobie ogarnę w ogóle lepszy mikrofon, bo słuchawkowy to jest taki, powiem, że yy, tragiczny. Ale no, <clears throat> coś tam się z tymi streamami na pewno ogarnie. Bo tak w sumie też chciałem to robić, bo jest jakby większa no, komunikacja z widzami. Chociaż tych widzów też jest tam no czterdziestu, ale to jeszcze może jakaś tam się ta reputacja podniesie. O ty kurwo. Ja cię tu nagrywam odcinek, spierdalaj mi stąd. No.
No i co jeszcze mogę powiedzieć? Um, no te streamy to będzie może jakiś z tego, z Wiedźmina jak przychodzę, bo Wiedźmina, kurde, grałem z trzydzieści godzin łącznie, a chcę go przejść już, kurde, od giga dawna, giga długiego czasu. Więc to może być taka moja mo- motywacja, jedna z niewielu. Ehm, no to Wiedźmin, jakiś tam jeszcze C S pewnie wleci, bo też C S gram, jak mówiłem. Jakiś, nie wiem, może Fortnite czy coś takiego wleci też może. E, ale to nie jestem pewien. No i co? Don't Starve Free Gift. Ponad sto dni się bawiłem przy tym przednie. Leciały dropy i dobre, i totalnie słabe. Y, Czasami mnie to zaskoczyło, te gifty, czasami mnie wkurwiły ostro. Jak nie wiem, były przez kilka dni z rzędu same, same buty. Ale no, coś tam z tego zawsze się z- zarobiło z tych kurde bucików. No w sumie to tylko jed-, jeden plus tego jest tam po kilka groszy, ale no, coś jest, tak? No i co? O kurde, co to jest? Niebieskie grzyby. Co jest? Niesamowite. Mm. Jeszcze chyba król świn, coś takiego tutaj widzę? Nie. O, skałka. No to nieważne. Jeszcze polecimy szybko na y, menu. Zobaczymy tam dropy wszystkie, co mi tam wyleciały y, pośród tych dni. To zaraz się widzimy. No i się widzimy tutaj w menu. W sumie w ekranie startowym. Idziemy w, tutaj w to. E, I tak. Tu jest kilka tych świątecznych skinów, na przykład tutaj te. To było z Cult of the Lamb. To odebrałem wcześniej, tutaj też z Terrarii są. No, tu jest kilka takich ciekawszych skinów. To są z Halloweenu w sumie wszystkie stąd. Też bardzo ładne. E, no tutaj oczywiście te. Totalnie najgorsze skiny, jakie mogły polecieć, to mi wyleciały właśnie tutaj te. I to mnie giga zaskoczyło, że wyleciały mi przedmioty do, w sensie skiny do przedmiotów. Ale no, fatalne wyleciały, co, no co jak co. Brudki. To takie mi wyleciały. Są spoko, dobra mi się ta podoba. Jest kurde gigaczadem. Z takim wąsikiem. Tu jeszcze kolejna z wąsikiem jest. No eleganckie. Emotki, żadna mi nie wyleciała. Nawet nie wiem, czy w ogóle może wylecieć emotka. Ehm, emotikony nic. Te, te ramki to chyba mi wyleciała tylko ta jedna. Ale nie jestem pewien. I tutaj y, ikony profilu.
W sumie chyba wszystkie stąd mi, mi wyleciały, bo nie miałem chyba żadnego. Też są gdzieś tam powtórki. Yy, ale no. Się wszystko stransferuje i polecę po coś innego. I tutaj ekrany ładowania. Taki Wolfgang z jedzeniem. Weber skórek se prezent otwiera. Też, też, też mi jeden wyleciał teraz. Te dwa. Co tutaj jeszcze jest? No, skin do Urty. Taki mi wyleciał. Całkiem spoko. I jeszcze tutaj gogle muszę znowu kupić, nie? I taki tutaj do Wartoxa. Całkiem spoko. No i co? To chyba tyle. Dzięki za w sumie widownię, dzięki za to, że to oglądaliście. Nie mówię, że to jeszcze jest koniec tej serii, ale może być na jakiś czas. Dzięki wielkie. Do zobaczenia. Cześć.